Siemka, witajcie serdecznie. Wracamy do The Escapists, gdzie nam zostało ostatnie więzienie w tej grze, H M P Iron Gate. Zaczynamy sobie i słuchajcie, nie było dawno odcinków, ponieważ gdy po prostu przyznam się, że miesiąc yy, po ucieczce z tego przedostatniego więzienia, no miesiąc mi się nie chciało i w końcu pomyślałem, a nagram sobie ten odcinek z yy, The Escapists. Patrzę tutaj, no jakimś cudem, nawet nie pamiętam kiedy, no usunąłem jakoś The Escapists, nie wiem jakim cudem, naprawdę to się zdaje dziwne. No i po prostu musiałem przez te kilka, no przez tydzień, dwa, może tydzień, dwa, tak dwa tygodnie temu zacząłem od pierwszego więzienia, no i przechodziłem po prostu. Czekaj, szukałem mojego łysego. <laughs> No patrzcie, no okej, jest. Po prostu musiałem tak dwa tygodnie przechodzić te wszystkie więzienia. Od pierwszego do piątego, aż dojdę do szóstego, ostatniego, bo mi się wszystkie usunęły oczywiście, nie? Więc dobra, zaczynamy. Yy, mam nadzieję, że ucieknę. No słuchajcie, uciekłem raz z tego więzienia, więzienia, ale nie pytajcie, ile mi dni to zajęło, bardzo dużo. I pomyślałem tak, że na przykład dzisiaj mamy pierwszy dzień w tego, w tym więzieniu, drugi i trzeci dzień na przykład, może i czwarty czasami, po prostu będę nagrywał poza odcinkami, a, a kolejny już tak na przykład piąty, odcin-, piąty dzień będę już na odcinku nagrywał. Tak jakby, okej. Yy, oczywiście jeszcze powiem, jak stąd uciec. Do ucieczki. Yy, okej. No tak, trzeba przeczytać. Słuchaj, no larwo, o kurde. Widać, że no, no nie jest dobrze. Wiesz, dlaczego tu jesteś? Więc nie ma sensu płakać z tego powodu. Strasznie, straszne i znane wszystkim jako mie-, więzienie o najwyższym rygorze w historii. H M P Iron Gate. To miejsce, gdzie przeżyjesz resztę swojego pozbawionego sensu istnienia. Myślisz, że uciekniesz? Nie rozśmieszaj mnie. Garstka idiotów, którzy tego próbowali, skończyła w wodzie, próbując odpłynąć z wyspy. No ale głowa do góry, no nie? No dobra, motywacyjny liścik, tak szczerze. <laughs> Dobra, co my nam mamy tutaj na początku? No tak, jest średnie rzeczy, jak to zawsze na początku. Okej, słuchajcie, jest takie coś, nowa rzecz, tylko na tym więzieniu chyba jest, w całej fabule. Jest takie drewno balsy, które jest potrzebne do y, zrobienia tratwy, bo słuchajcie, to więzienie otoczone jest wodą. Po prostu, żeby uciec z tego więzienia, po prostu trzeba zrobić tratwę, by na tej wodzie up-, y, odpłynąć. Po prostu bez tratwy nie da rady, słuchajcie. No i to jest, mam, myślę, że to jest dobry pomysł.
By najpierw yy, przedostać się przez wentylację, bo yy, po prostu nad budyn yy, budyn budynek ma wentylację i po prostu yy, tam przechodząc przez tę wentylację, tak jakby powiem, yy, znajdziemy drabinę, bo nieraz uciekałem z tego więzienia i wiem, znajdziemy drabinę, która prowadzi do, yy, na samą górę, po prostu na dach tego budynku. Będziemy tam potrzebowali haka, liny z prześcieradeł. Lina z prześcieradłem i hak potrzebujemy do na przykład spinania, spinia, no, wspinania się. <laughs> Czemu się wysłowić nie mogę? Jest jakaś ściana i będziemy ich potrzebowali, żeby się przedostać przez nią. Hak chyba yy, potrzebujemy, żeby zejść na dół, a linę chyba do góry. Nie mam pojęcia. Chyba tak mi się zdaje, że tak jest. Więc no nie jest łatwa ucieczka. To jest na pewno wiadome. Więc dobra. Pierwsze co zrobimy, to <laughs> oczywiście pracujemy. No tak. Zapomniałem o tej dozorcy. Najgorsze w tej grze jest to, że jak dużo osób przechodzi w jednym miejscu, to mi się gierka tnie, co nie? No troszkę jest to wkurzające, ale dobra, trudno, przeżyjemy, nie? Dobra, zaczynamy. Posprzątajmy tym mopem. Pewnie, dziesiąt, pewnie dziesiątkę, dyszkę zarobimy. Tylko dziesięć złotych, no to jest tragedia. Ach, no ale dobra. O, mamy tutaj jeszcze ostatni, no, nakieruj bardzo dobrze. No i tak jest dziesiątka, no słabo. Dobra, pierwsze co zrobię. Yy, oczywiście będę chciał tutaj też zarobić pieniądze. To jest też najważniejsze, żeby drewno balsy kupić, bo to pięćdziesiąt monet kosztuje, naprawdę. Bardzo dużo. No i dobra. Mm, zobaczymy, co będzie miał Ross. O, tutaj się biją. O, mamy tutaj bardzo dobre rzeczy. Mniam. <laughs> Dobra, Max przegra. Nie, Bertrand. No nie zgadłem. Trudno. Okej, tutaj jest moja cela. Tak jest. Oczywiście schowamy sobie te wszystkie rzeczy. O, to też niech będzie. No i cóż, o, zrobimy sobie może od razu obcążki. I zrobimy też śrubokręt. Kupimy to znaczy, bo tutaj chyba tylko kupić się da. Okej, schowajmy, dobra. Ale y, chyba niektórzy ludzie mogą mieć jako broń ten śrubokręt, więc mam jeden pomysł, jak go za darmo zdobyć, nie? Naprawdę. Myślę, że to jest dobry pomysł. Antoni, ty nie masz żadnej broni przy sobie. Czasami mi się tak zdarzyło, czasami łom się nawet trafia. Okej. Ty Antoni, aha, ciebie już sprawdzałem. Andy. Nie. Przepraszam, no. No halo. O, ty ma...
Ty masz łom. Panie, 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 proszę. Kurde. Okej, czyli mamy jeden błąd. Znaczy błąd. Jedno utrudnienie, że tutaj więźniowie mają dużo siły. No i z tym może być problem. Dobra, Rose. O. Kurde, ale Rose jest pobity. Mam nadzieję, że on będzie miał ten łom, co? Przy sobie. Spróbujemy. Jeżeli będzie miał zwycięzcy. Jest! Ma łom. Okej, okej. Oh, damn. Uhu, pięknie, pięknie. Okej, zobaczymy, co my tutaj mamy jeszcze. O, popołudniowy apel mamy. Tutaj będzie łatwo sprawdzić wszystkich więźniów. Dobra. A, no tak, miałem statystyki z-, yy, sprawdzić. Mason, ty też nic nie masz. Broń tutaj nic. Łom chyba nie będzie mi potrzebny w sumie do, do niczego, bo w tej ucieczce, w tego więzienia chyba y, kilof nie jest nam potrzebny. O, Mason. Okej, Mason dostał, dobra. Za chwilę to sprawdzimy. Spokojnie. Chodźcie tu. Antoni, też nic nie miałeś. Ty miałeś też nic. <laughs> Dobra, Andy, Chris. Okej, Chris został od ciebie kubeczek, rozumiem. I kto jeszcze? Zapominam, dobra pamięć pojechał. Yy, Mason i Chris, okej. Przeszukamy, może będą mieli. Bić nie da radę, za dużo siły mają. Ile oni mają ogólnie? Mają czterdzieści pięć, o nie. Aplikacja zatrzymana, jakoś mi się nie wyłączyła. Na szczęście. Dobra. Andy i Chris. O, Andy akurat. Nie, Chris. Co? Czy ja... Okej, przyciszyłem niechcący. Jak ja to przeczytałem? Nie pamiętam. Ja to czasami to... Pięknie. Chris i Mason. Nie wiem, czy ja dobrze to przeczytałem. Tak sobie teraz myślę, o co chodzi. Czy ja myślałem o tym Chrisie i dlatego to powiedziałem. Dobra, nieważne. Przeszukamy cele. Może akurat znajdziemy. O, tutaj mamy dobrą, e, dobrą rzecz. Bo mamy drewno. Tylko czego to nie jest drewno balsam? Tutaj jest kto? Simon. Albo Simon, jak to tam woli. Pedro. Ale od razu sobie sprawdzimy. Simona chyba nie sprawdziłem. Dobra, trudno. Dużo ćwiczę. Fajnie. Zobaczymy. Zaraz się pobijemy, zaraz będziemy walczyć ze sobą. <laughs> Dobra.
Nic ciekawego, czekaj, co ja miałem znaleźć? Talię kart i kubek. Boję się, że oni będą pod tymi... O, Mason, dobra. Pod tymi celami, gdzie są kamery. I masz talię. Dzięki ci, chłopie. Dzięki ci, o wielki. Dobra. O, ty masz taśmę. Bardzo dobrze. No to teraz mamy problem. Mamy problem. Teraz trzeba sprawdzać po tych celach, gdzie są kamery. Przepraszam, jeżeli słyszycie yy, dźwięk odkurzacza. Moja mama niestety sprząta dom. No, jeżeli słyszycie, to bardzo przepraszam. Może będziecie mnie słyszeć. Dobra, tutaj sprawdzamy. Andy, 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 to nie ty. Muszę szybko wychodzić z tej celi. pięćdziesiąt pięć już mam. Ale nawet jak mnie pobiją, nie mam nic przy sobie złego. Więc mogą mnie pobić. Szkoda, że jeżeli nie weźmiemy o tak na osobniki, to nie widać... Okej, zabijcie mnie. To nie widać e, biurek. Nie, nie, nie są podpisane biurka. No szkoda, szkoda. Ułatwiłoby to na pewno nam grę. Chris. Dlaczego te reklamy są takie złośliwe? O! Dziękuję. Za chwilę mnie zabiją. Pobiją. Przepraszam jeszcze raz, ale to już trudno. No dawać, dawać. Koksy, nie? Dobra, dziewiętnasta godzina. Oczywiście w grze już prawie dochodzi. Teraz mamy prysznicę. Przydałoby mi się... Nie, nie potrzebujemy, ale sprawdzimy, jakie my tutaj mamy zadanie. Możemy wykonać. O, Rose. Łom! Co ty, łom? <laughs> Myślisz, że ci dam? Co ty? Ktoś został pobity. Jest to Pedro, który ma pilnik. Dobra, już pilnika nie biorę, przepraszam. Pewnie mi się kiedyś przyda. Się zdarzy, że mi się przyda, ja go nie będę mógł znaleźć. No ale dobra. O. Beczka penarium. Od razu mu go dam, żeby nie był na mnie wściekły. Chris. No czemu nie chcę nikogo bić? Zrozumcie to. Zrozumcie, chłopy. Dobra, Rose, czekam aż się obudzisz, aż ci dam tą beczkę penarium, która da ci naprawdę dużo reputacji. Na pewno. Chris i Max, na szczęście nie my.
Szybko, Chris, chodź tu. Nie wieszaj mi się teraz, gro. Nie, nie zdążę, nie zdążę, dobra. Czekajcie, gdzie mieszka Chris? Aha, dobra. Rose, przepraszam. O nie, pomyliłem się. Dobra, damy mu to. Przepraszam, że cię budziłem, ale musiałem. Gaszenie świateł, a tym, tym gaszeniem świateł ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!